Witamy w programie Turystyczna Jazda. Dzisiaj zabierzemy Was do Popradu, by sprawdzić, co polscy turyści mogą robić po słowackiej stronie Tatr w okresie wiosenno-letnim. Odwiedzimy tamtejszy aquapark z licznymi wodnymi atrakcjami, zajrzymy do Muzeum Podtatrzańskiego oraz odkryjemy tajniki jazdy na popularnym dwukołowym pojeździe elektrycznym, który może posłużyć także turystom do zwiedzania ciekawych miejsc w Popradzie. Zostańcie z nami. Udając się z Krakowa do Popradu, najszybciej i najłatwiej kierować się na popularną Zakopiankę. W Nowym Targu skręcamy na drogę czterdzieści dziewięć w kierunku Bukowiny Tatrzańskiej, a tam odbijamy na Łysą Polanę. Dalej, już na Słowacji, jadąc drogą numer sześćdziesiąt siedem i pięćset trzydzieści siedem przez Zdziar i Tatrzańską Łomnicę, po około dwóch godzinach docieramy do celu. Poprad znajduje się zaledwie pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Polską. Poprad, w którym mieszka blisko sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, to centrum turystyki, sportu i wypoczynku. Miasto jest malowniczo położone u podnóża Tatr Wysokich. Najbardziej znanym obiektem rekreacyjnym jest otwarty w dwa tysiące czwartym roku kompleks basenowy Aqua City, napełniany wodami ze źródeł termalnych.
Našimi najčastejšími návštevníkmi sú rodiny s deťmi, aj najvďačnejšími, pretože každá rodina s deťmi si tu nájde všetko, čo potrebuje celý deň alebo chce celý deň robiť.
Naszymi najczęstszymi i zarazem najliczniej odwiedzającymi nas klientami są rodziny z dziećmi. Każda rodzina, która przyjedzie do kompleksu, znajdzie wszystko to, co jest potrzebne do całodziennego wypoczynku.
Je to od zábavy cez rôzne atrakcie, ktorých je tu viac ako tristopäťdesiat.
Począwszy od zabawy przez różnego rodzaju atrakcje dla dzieci i dorosłych, których mamy tutaj mnóstwo.
Je to možnosť relaxácie, je to možnosť vodných masáží, vodných trysiek, takisto tu máme tobogány.
Osoby przyjeżdżające do nas na wypoczynek mają możliwość zrelaksowania się w termalnej wodzie, korzystania z wodnych masaży i zjeżdżalni.
Ale reštaurácia High Tatras má takú zvláštnu výzdobu.
W naszej restauracji znajduje się wystawa, na której możemy zobaczyć historyczne fotografie miasta Poprad.
Sú to vlastne historické fotky Popradu a takisto tam nájdu návštevníci aj historické fotky uh, nášho akvaparku, dá sa povedať ešte z histórie, kedy tu neboli bazény, nebola tu ani stará plaváreň, ale bol to vlastne len rybník.
Są tam również fotografie miejsca, w którym teraz znajduje się nasz kompleks z czasów, kiedy nie było tu ani basenów, ani nawet starego kąpieliska, tylko stawy rybne. Są to zatem bardzo ciekawe fotografie z tamtych czasów, które warto zobaczyć.
Takže sú to také zaujímavé fotky, zaujímavé informácie.
Nowością aquaparku jest strefa dziecięca nazwana Wyspą Skarbów, gdzie najmłodsi poczują namiastkę morskich przygód. Znajduje się tam basen ze słoną i ciepłą wodą oraz piracki statek z wodospadem, a także żywe zwierzęta, między innymi papuga i legwan z Galapagos.
Aquacity Poprad oslavuje tento rok už svoje desiate výročie, čo znamená, že medzi akvaparkami na Slovensku patrí medzi nás najstaršie, s tým, že rozdielom medzi nami a ostatnými akvaparkami je hlavne teda počet bazénov a všetky možnosti, ktoré náš akvapark ponúka.
Aqua City Poprad obchodzi w tym roku swoje dziesiąte urodziny. To oznacza, że jesteśmy najstarszym akwaparkiem na Słowacji. Różnica między nami a pozostałymi słowackimi kompleksami to liczba basenów, których mamy aż trzynaście i mnogość atrakcji, które tutaj posiadamy. Oprócz basenów nasz akwapark dysponuje również zakwaterowaniem.
To znamená, že okrem bazénov sú to aj hotely, ktoré sú u nás tri.
Mamy trzy hotele, dwa trzygwiazdkowe i jeden czterogwiazdkowy.
Sú to dva trojhviezdičkové hotely, Hotel Seasons a Riverside, jeden štvorhviezdičkový hotel Mountain View.
Oprócz kąpieli w basenach można także skorzystać z krioterapii, centrum urody i różnych rodzajów masaży.
A ďalšie služby, ktoré ponúkame okrem kúpania, sú aj kryoterapia alebo beauty centrum, rôzne typy masáží.
Wyjeżdżając do Popradu nie musimy ze sobą brać rowerów. Funkcjonuje tutaj kilka wypożyczalni, między innymi przy kompleksie termalnym, skąd za niewielką opłatą możemy zaopatrzyć się w odpowiedni sprzęt i wyruszyć w drogę. Trasy rowerowe prowadzą przez centrum Popradu, skąd najlepiej kierować się na południowy zachód. Po niespełna dwóch kilometrach jazdy przez miasto trafimy na kilka idealnie przygotowanych asfaltowych tras rowerowych, prowadzących nas w kierunku Łopusznej Doliny i Świtu oraz wzdłuż rzeki Poprad. Wokół Popradu mamy do dyspozycji około piętnastu kilometrów ścieżek rowerowych. Podczas pobytu w Popradzie dowiedzieliśmy się, że dwukołowy pojazd, popularny Segway, jest bardzo pożądanym środkiem transportu wśród turystów odwiedzających Poprad. Turyści pod opieką instruktora mogą wybrać się na przejażdżkę, w trakcie której zwiedzą między innymi zabytkową dzielnicę Spiską Sobotę.
Sú to ekologické vozítka, Segwaye môžeme využívať na krátky čas tu okolo Aquacity, alebo môžeme ísť vlastne na takzvaný city program, čiže do mesta.
Są to ekologiczne pojazdy, które można wypożyczyć w AquaCity i korzystać z nich w pobliżu kompleksu termalnego. Możemy się nimi także udać do miasta.
Um, môžu klienti takisto, ak majú záujem aj na dlhší čas, ísť takisto do terénu.
Jeśli ktoś ma więcej czasu, może wybrać się tym pojazdem w teren. Segwaye, którymi dysponujemy, są wyposażone w odpowiednie pneumatyczne opony przystosowane do jazdy w terenie, dlatego nie musimy jeździć tym pojazdem wyłącznie po asfalcie.
Tieto Segwaye v podstate sú vybavené terénnymi kolesami, čiže nemusia jazdiť priamo na asfalte alebo na rovnej ploche, môžu ísť aj do terénu. Tým, že to má terénne pneumatiky, tak vlastne dokáže ísť aj do terénu.
Osoba, która chce wyruszyć w trasę, musi korzystać z drążka kierowniczego, stojąc na podłodze, gdzie znajduje się zestaw czujników.
Klient v podstate to ovláda veľmi jednoducho, postaví sa vlastne na, na tieto plochy, kde má snímače.
Segway jest wyposażony w zespół żyroskopów, dzięki którym osoba utrzymuje równowagę i potrafi manewrować pojazdem, nie spadając z niego.
Segway je vlastne vybavený zhruba štyrmi gyroskopmi, ktoré vlastne udržiavajú rovnováhu a tým pádom vlastne ten klient vie jazdiť a není problém, nespadne z toho.
Każdy, kto zdecyduje się na jazdę Segwayem, zwłaszcza na dłuższej trasie, powinien wcześniej założyć kask.
Odporúčame jednoznačne, keď sa ide na dlhšiu trasu, tak jednoznačne odporúčame chrániče, chrániče na kolená a takisto prilbu.
Zalecamy także zakładanie ochraniaczy na kolana. Co prawda nie mamy tutaj do czynienia z adrenalinowym sportem, ale chodzi przede wszystkim o pełne bezpieczeństwo osoby korzystającej z Segwaya.
Hej, je to nevyhnutné, pretože toto nie je síce adrenalin, adrenalinové vozítko, ale jednoducho v každom prípade pre bezpečnosť.
Bezpečnosť klienta. Na tieto vozidlá v podstate môže ísť kdokoľvek, kto má väčšiu hmotnosť ako štyridsať kilogramov a menšiu ako stodvadsať kilogramov.
Na tych pojazdach mogą poruszać się osoby, które ważą co najmniej czterdzieści, ale nie więcej niż sto dwadzieścia kilogramów. To typowy pojazd rekreacyjny. Dostarcza nam sporej przyjemności, zwłaszcza gdy jedziemy nim do miasta.
Toto je vlastne relaxačné vozidlo, keď sa ide do po mesta, tak jednoducho je to príjemná vyhliadková jazda, rýchlosť je tam maximálne nejakých dvadsať kilometrov v hodine, takže príjemná vychádzka.
Pojazd osiąga prędkość w granicach dwudziestu kilometrów na godzinę i gwarantuje miłą wycieczkę.
Dwukołowym pojazdem możemy udać się także w okolice Centrum Sportowego. W pobliżu znajduje się stadion piłkarski z podgrzewaną murawą, na którym trenują i rozgrywają mecze także polskie zespoły. W Popradzie oprócz wodnych i sportowych atrakcji znajdziemy także wiele ciekawostek związanych z historią, kulturą i sztuką. W centrum miasta znajduje się Muzeum Podtatrzańskie, które należy do najstarszych muzeów na Słowacji. Dzięki zgromadzonym tam zbiorom możemy dowiedzieć się sporo na temat historii regionu podtatrzańskiego. Wśród stałych ekspozycji znajdują się między innymi wystawa pod tytułem Prehistoria i wczesne średniowiecze pod Tatrami, prezentująca w układzie chronologicznym najbardziej prawdopodobny obraz rozwoju historycznego regionu od epoki późnego paleolitu aż do średniowiecza. Wystawa Poprad na przestrzeni wieków, przybliżająca bogatą historię miasta Poprad oraz jego najbliższych okolic od połowy trzynastego wieku do początków dwudziestego wieku oraz wystawa przyrodnicza, która zaznajamia zwiedzających z przyrodą regionu podtatrzańskiego. Miejscem, które zainteresuje miłośników sztuki, jest także Galeria Tatrzańska, mieszcząca się w odrestaurowanym budynku byłej elektrowni parowej. Galeria przedstawia dzieła artystów z regionu Słowacji Wschodniej oraz znanych postaci słowackiej sztuki. Udajemy się teraz do Tatrzańskiej Łomnicy, leżącej u stóp Tatr Wysokich. Przejazd samochodem zajmie nam nie więcej jak dwadzieścia minut, a podczas podróży możemy podziwiać widoki zapierające dech w piersiach. Tatry są niemal na wyciągnięcie ręki. Naszą uwagę przyciągnął stylowy drewniany budynek, którego jedną ze ścian tworzy prawdziwy ratrak. Wewnątrz jest równie interesująco. Pod sufitem zawieszony jest oryginalny Cadillac, samochód, którym jeździła amerykańska piosenkarka Madonna podczas pobytu w Pradze w sierpniu w dwa tysiące dziewiątym roku. W ciągu dnia w tutejszej restauracji turyści mogą skosztować potraw, które nawiązują do regionalnej kuchni, między innymi zupa czosnkowa, stek wołowy i czekoladowy kołacz. Z kolei wieczorami to miejsce zamienia się w salę koncertową, gdzie występują gwiazdy słowackiej i polskiej muzyki, a tańce na parkiecie trwają do białego rana.